Kariera sportowa Jerzego Kuleja trwała 15 lat. Rozpoczęła się w Starcie Częstochowa, a zakończyła w Gwardii Warszawa. W tym czasie Kulej 8 razy zdobył Mistrzostwo Polski w wadze lekko półśredniej. 2 razy był najlepszy w Europie, dwukrotnie również stawał na szczycie podium olimpijskiego w Tokio i Meksyku. Medale z olimpiad wypożyczył Muzeum Sportu w Warszawie.
Pamięta pan wejścia na podium?
Tak. Pamiętam wejścia, potem pamiętam Włodzimierza Reczka w Tokio, który mnie wręczał medal jako minister sportu. Ja spocony taki cieknę, a on mnie przytulił jak syna.
A jak to jest, jak się stawia ostatni krok na najwyższe podium?
Proszę. No jest to wspaniała satysfakcja w ogóle, że wszyscy stoją niżej, to jest ważne. A byli wyżsi ode mnie. Byli to naprawdę mocarze ringu wtedy, a ja byłem najwyżej. Polskie hymny.
Patrzył pan na nich z góry?
I jest to satysfakcja rzeczywiście. Popatrzeć na przeciwników z góry.
Też pan wiedział, w którym momencie zakończyć karierę.
Udało mi się trafić w czasie tak, że jestem niepokonany. Zszedłem z ringu jako zwycięzca i jako triumfator i nigdy nie byłem, wie pan, pokonany tak bardzo dotkliwie i to jest odpowiedni moment.
Ale decyzja łatwa na pewno nie była.
No decyzja była trudna, bo to zrezygnować z tego wszystkiego, co niesie z sobą sport, te dodatki, wszystkie te przywileje, jakie się ma.
No a poza tym ta popularność ich też.
No ludzie nas pamiętali szczególnie za zwycięstwa nad zawodnikami Związku Radzieckiego. To do tej pory jest, ja spotykam na ulicy sympatyków, którzy mówią: panie Jurku, pamiętam, jak pan tych ruskich lał. Wie pan, to było takie coś symbolicznego było w tych naszych zwycięstwach z zawodnikami Związku Radzieckiego. I to zostaje w pamięci i zostało do dzisiaj.
Współtwórcą sukcesu i mistrzem Kuleja był legendarny trener kadry narodowej Feliks Stamm. Obaj znaleźli się w złotym kręgu Gloria Optimis na Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie, której Kulej jest absolwentem.
Czego Feliks Stamm poza boksem nauczył pana najbardziej?
Wszystkiego życia. Wszystkiego wiedział, co złe, co dobre, pokazał, jak wybierać między jednym a drugim, jak układać sobie to życie, że ci on zwrócił uwagę, nie ma w kadrze Stamma żadnego przestępcy. Nie ma nikogo, kto popełnił jakieś przestępstwo. Cześć, witam cię, przyjaciel.
Ty wiesz, co mam dla ciebie?
Wiem, kochany.
Wiersz mam.
Tomik wierszy. Ja mam tomik wierszy na...
Ale jeszcze nie tomik, ale na razie patrz do tego, do Londynu. A tu jest wiersz. Mieliśmy kiedyś takie zdjęcie sobie zrobiliśmy. Zobaczcie, panowie. Tu jest zdjęcie Jurka i moje. I tu jest wiersz dla ciebie. Jerzemu Kulejowi, mistrzowi olimpijskiemu z Tokio i Meksyku.
Widzę siebie, gdy prosto patrzymy się w oczy, jak chłopca schowanego za podwójną gardą. Serce bije o żebra, mało nie wyskoczy z oswojonej ciemności na niepewne światło. Walczyliśmy na niby, pozując do zdjęcia, grożąc sobie naprzeciw gołymi pięściami. Jeszcze teraz drżą słowa przywołane w wierszu, uwiecznione jak bokser pomiędzy linami. Więdnie pamięć jak kwiaty rwane własną ręką w przydomowym ogrodzie, którego już nie ma. Zanim sędzia na palcach zliczy do 10, coraz prędzej pod słońcem obraca się ziemia. Przyjmujesz?
Dziękuję bardzo, jak to przyjmujesz, to jest wspaniałe w ogóle dla mnie przeżycie.
<laughs> No, dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo.
Cieszę się, że idę studentom powiedzieć, idę studentom.
Bardzo dziękuję. Pozdrów studentów ode mnie.
Weźcie to, tak?
Bardzo dziękujemy. Tak, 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 tak.
No, tacy są pedagodzy tej uczelni, sportowcy, poeci. W ogóle tu jest wszystko to, żeby kształtować młodzież, wychować.